Halo, halo, witam bardzo serdecznie, ja jestem hajtv i dzisiaj mamy specjalny odcinek na kanale, będziemy grali fioletowym Skull Trooperem, dlatego bardzo bym cię prosił, abyś w tym momencie kliknął łapeczkę w górę i ten czerwony przycisk subskrybuj. I słuchajcie, mam dla was taką mega fajną opcję, będę chciał nagrywać odcinki z widzami. Jeżeli byś chciał nagrać ze mną odcinek, to napisz w komentarzu, ile masz punkcików na arence, swój nick z Fortnite'a, ile masz wygranych gierek i od którego sezonu grasz w Fortnite'a. I słuchajcie, jeszcze jedno. Jeden like pod odcinkiem to jeden V-Bucks dla was. Czyli jak dobijemy tysiąc lajków, to tysiąc V-Bucksów przy następnym odcinku będzie rozdawane. Także warto klikać łapki w górę. Lecimy z odcinkiem. Wróć, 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 wróć. Kto dogoni psa, kto dogoni psa. Pa, shotguna zostawił. O nie, on będzie kampił w trocinach. Ty, co jest grane? No poddaj się! Oh my god, serio. Gościu się wystraszył, dwa razy z shotguna dostał i uciekł w trocinę. Kurde, na zwykłej gierce, co jest pięć? Dawaj szybciutko tego potka i jedziemy z temacikiem. Dawaj tego shotguna, dawaj, małe potki, pyk. A, myślałem, dobra, lecimy. No nie, no gościu dostał. Czemu to nie była M K, co? O, lepsza, lepsza M K. O nie, czemu ci się tak podnosi samo? Już byśmy mieli jednego fraga, nie? Kurde, to musiał nam uciekać. Ale łajza. Na pyrkę go. Dawaj, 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 szybciutko robimy, robimy, robimy. Farmimy, hop, hop, hop. Dawaj małe poteczki, snajperkę, dawaj, chociaż nie lubię snajperki. Ale możemy sobie ciupnąć snajpereczką. E, shotgun to nie potrzebujemy. Mamy prawie dwieście maców, duża potka, elegancko, pyk. Będzie pita. I lecimy na fragi, let's go. Dawaj, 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 pi, pi, pi. Fioletowa paruwa wypiła potkę. Hop, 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 hop. Skrzyneczka, unboxing. Hop. Nic nas nie interesuje. No, kurde, wanna. Czy my tutaj kogoś widzimy, proszę państwa? Tak, jest nasz uciekinier. No nie, znowu się schował.
Nie, no teraz ci już gość nie odpuszczę, nie? Zostaw, zostaw, zostaw. Mam tutaj kolegę do zabicia. Czekaj, zostaw. Dobra, już gościu, już musiałem ci dojechać. Czepiaki. Czepiak. No scope? O nie, ten też będzie kampił. A dostałby, dostałby. Dobra, porobiony, kurde, cyk do lobby. Dobra, jedziemy, jedziemy z temacikiem. Dawaj, dawaj, wymianka, wymianka. Tutaj jeszcze z dwie osoby przynajmniej są. Dawaj, dawaj. Lecimy, lecimy. Eee, tutaj chyba ktoś będzie przede mną, nie? Tak mi się coś wydaje. Mało maców. Tutaj koledzy jednak... O, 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 tutaj coś wybudowane było. Czekajcie, wchodzimy, wchodzimy. Sprawdzimy sobie. Jak na razie czysto. Tutaj aby ktoś był. Czekaj, czekaj. Hmm. O, o, o! Mówiłem, mówiłem. Jest! Ma maców, maców nie ma. Mało, mało. No nie, no gościu będziesz kampił? Dobra, porobiony. Mateo dwa jeden P L. Pozdrawiamy, pozdrawiamy. Macy? Dobra, miał trochę maców, jest lepiej, lepiej, jest good, jest good. Kurde, szukam jakiegoś Scarsona, co? Jakiś skarb by się przydał. Lecimy na gejzerka i szukamy następnych fragów. Szybkie gierki. Szybciutko, cyk do lobby. Na spokojnie. Kurde, jak się ma takie unikatowe skiny, to od razu się lepiej gra. Człowiek się czuje taki, nie wiem, pewniejszy chyba w tą gierkę, tak mi się coś wydaje. Śmierdzielki. Czy bierzemy śmierdziele za A W P-kę? No ta, weźmiemy, ja nie lubię A W P. Wolę, wolę kurde śmierdziela w ręku mieć, niż jakąś A W P, z której nigdy nie trafię. Dawaj, gejzerek do strefki. Może kogoś spotkamy jeszcze po drodze, nie? Pyk. Lotnia otwarta. Dużo amunicji mamy, także spoko. Tam była skrzynka, wiem, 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 ale... Może kogoś jeszcze tutaj spotkamy, nie? Ja mam wszystko, co chcę. Tutaj deal złoty, ale nie potrzebujemy. Ho, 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 ho! Lama na drzewie, proszę państwa. Tutaj launchpad. Bierzemy niebieska pompka, kurde. Ale wypas. Dawaj tego launchpada, o to jest skrzynka. Dobra, to otworzymy ją. Jak już jesteśmy, to nie można być wybrednym, nie? Śmierdzielki, o! Dzień doberek, dzień doberek. Śmierdzielku, mój kochany.
Amunicję bierzemy. Zaraz po matce pójdziemy, bo tam lamę otworzymy. Tylko jest problem taki, że już nam zostało dwadzieścia jeden osób. Dopiero co gierkę odpaliłem, dopiero co wyszedłem z miejscówki, a już dwadzieścia jeden osób żyje. Ja nie mogę. O, o, mamy kumpla. Kumpel. Tutaj, kurde, I'm bot, uh, I'm, no takiego boga, nie? Troszkę, kurde. Ten, ten, ten mój aiming był naprawdę dobry, nie? Spraya dostał konkretnego. Gościu nie wiedział nawet, co się dzieje. Ja mówię, gościu, tak, takie spraye to... Mm, prima sorcik. Dostał takiego spraya, że już powiedział, kurde, ja już nie chcę grać, ja już nie chcę grać, poddaję się, poddaję się. Ja mówię, okej, gościu, dzięki za free killa. Dobra, dobra, szybciutko, mamy dwa, dwa launchpady. Elegancko. Tutaj niebieska emeczka, którą na pewno bierzemy. Chyba że zobaczył tego fioletowego Skull Trooperka i mówi, kurde, pewnie odcinek nagrywa. To mu oddam jednego fraga, będę na odcinku. Jeżeli tak było, to ja szanuję, dziękuję, dziękuję bardzo. Zawsze to plus jeden frag do przodu. Jak na razie tutaj tam kulka lata, a to jest za daleko. Chyba że rozstawiamy launchpada i lecimy na nią, co? No to będzie good, to będzie good, tak mi się wydaje. Mogłem jeszcze troszkę do góry, ale do gejzerka tam, koło gejzerka dolecę, także na spokojnie. Mm, gdzie jest ten pan z kulką, co? Tam lata, Jezu Chryste. Na normalnych gierkach z kulką się gra? Ja rozumiem, na turniejach, ale na zwykłych gierkach z kuleczką? Co jest grane? O! Widzieliście to? Jaki bóg? Tak właśnie chciałem zrobić. Dobra, walimy, walimy wulkan. Powiem wam tak szczerze, nie chcę was, was oszukać, ale wydaje mi się, że pierwszy raz byłem w wulkanie w tym sezonie. Dobra, może drugi raz. Serio. O, o, o. Kolega do bicia jest. No nie, nie, nie. Serio, to nikogo nie ma? Jest! Mówi, o kurde, zablokowałem się.
Dobra, porobiony. Ale dostał tam, kurde, z śmierdzielków, to chyba z dwadzieścia dostał. Gościu mówi, kurde, ile on ma tych śmierdzieli, co, to, co jest grane? Ja mówię, mordeczko, to tylko dwa śmierdziele poleciały. Dobra, sześć, żartowałem. Dobra, ale tam widziałem dużą potkę chyba. Ty, tutaj duża potka powinna być. Halo? Ty, no nie wyjdę stąd. No, ej, bez kitu, tutaj duża potka powinna być, halo? Ty, no na pewno, ja tam widziałem, kurczę, że tam duża potka wypadła. Ty, a ja potrzebuję tej dużej potki, co jest? Halo? Ty, no faktycznie nie było. Dobra, biorę tą kulę. Czekaj. Nie, no nie chcę tej kulki. Normalnie lotnią lecimy. Szukamy fragów. <laughs> Halo, halo? O, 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 mamy, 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 mamy kolesia. Mamy gościa. Gościu, lecę po ciebie. Ty tam... Aha, lotnia mi się zbugowała. O, ja pierdzie, gościu z łukiem, ty. Gdybym ja miał łuk, to bym z niego strzelał sobie. Ale mi dał. Zabił mi go. Ej, ej. Co jest pięć? Ej, lipa. Czemu on za mną nie poleciał? Chyba że on se drogi pomylił. Nie mam żadnego ogniska, kurde. Dobra, nie ma kewa, nie ma kewa. No nie, no temu już nie odpuszczę, czat. Temu to już nie odpuszczamy.
Co jest? Co jest? Apteczkę miał, no i super. No i good. Dobra, dawaj tą apteczkę na pyrkę. Używamy rifta i po tamtego lecimy, kurde. Ta zniewaga krwi wymaga. Dawaj, dawaj, dawaj. E, hop. Dwie. Sześć, okej. O, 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 o. Tylko że ja P M K nie przeładowałem i to jest mój błąd. Tak zwany wielbłąd. Ta, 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 mam. O nie. Milion dziewięćdziesiątek. No dobra. Taki chyba pro, pro player. Z Kambodży. Ty, kolejny ktoś. Kolejny jedzie. Nie mam ammo. Nie, nie, nie. Oj, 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 oj. Więcej farta niż skilla, proszę państwa. Więcej farta niż skilla. I ja nie mogę, ale grubo, grubo, grubo. Bierzemy lotnię, co? Lotnia chyba będzie ok. Tylko gdzie, gdzie, gdzie są mm, przedmioty tamtego gościa, którego rozwaliłem przed chwilą, co? O, metal. Ty, ile metalu mamy w ogóle? Ognisko tam jest. A ja mam lotnię. Aha, dwie lotnie tylko. Dobra, dobra, poczekamy chwilkę. Ty, tam jest gościu? Ty, lecę po niego. Ty, tam jest gościu, naprawdę. Halo, dzień dobry. Co jest grane? Ty, naprawdę był, to, był tam gościu. Prawo jazdy na kulkę jest?
Ty, ale jaja, ale jaja. dziewięć fragów, cztery osoby przy życiu. Możemy jeszcze z tym pocisnąć, nie? Na, na spokojnie, dobra, ognisko mi zgasło. Czy tutaj coś wypadło z niego fajnego? Impulsy wypadły. To bierze... O kurczę, nie to. Bierzemy impulsy. Ciśniemy do strefki, mamy launchpada. Ta, mamy jednego launchpada. To się przyda, dobra. Cztery osoby przy życiu. Pociśniemy z tym, z temacikiem. Tutaj się budował, ale już go tutaj na, na bank nie ma. Strefka do dżungli wchodzi. Dużo maców mamy, dużo metalu. Tylko żeby nie kampili, kurde. Ale tamten to w ogóle był jakiś gościu z kosmosu. On w ogóle nie wiedział, co się dzieje. Tutaj jakiś kolega tam spada. Tam, tam jest gejzerek, ja pójdę na gejzerka, co? Czy myślicie, że to będzie dobry pomysł? Jak pójdę na gejzerka? Możecie napisać w komentarzu. Tak! Czy to jest dobry pomysł, czy to jest zły pomysł? Wydaje mi się, że dobry pomysł. Czy ktoś tutaj jest? Nie, ognisko se rozpalił i uciekł. Tutaj jakieś schody do nieba. Tu, tutaj kolega z armaty strzela. Ty, lotnia mi się zbugowała. Ale jaja. Dobra, poczekamy, i tak oni muszą iść do strefki, nie? Tylko ta kulka, pa. Ta, znikła mi. He. No poka kulę. Tutaj mamy kolegę pod, pod tym, pod nami, nie? Trzeba o nim pamiętać. O, snajperkę ma! Wow. Czy on ma tam gejzerka? Nie. On musi z buta cisnąć. Kolego. Ten jaką fortecę sobie wybudował. Patrzcie na tego. Ale dostałem! Dobra, to już nie jest fajna zabawa.
Było fajnie, było fajnie, ale już, już nie jest fajnie. Dobra, spadł na dół. Była zabawa, była za zabawa zabawą, kurczę. A to się robi niebezpie niebezpiecznie, nie? Żebym gdzieś nie dostał jakiegoś kombosa z boku. Życia nie mam. No pomagaj, gościu, strzelaj do niego, stary! Ja nie mogę, daszek sobie postawił. Pa, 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 pa na tego. O nie, on ma snajperę, łopie. On ma snajperę. Ten, tamten działko rozstawił. Tam jakiś launchpad. Dobra, wygrałem! Ty, wygrałem! Jeżeli wam się odcineczek podobał, zostawcie łapeczkę w górę, suba na kanale i dzwoneczek i naprawdę będę mega zadowolony. Dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, siemaneczko!